Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy to placówka, która ze względu na specyfikę nauczania wymaga specjalistycznej wiedzy i zaangażowania wszystkich pracujących w niej osób. W dobie koronawirusa, lekcji prowadzonych zdalnie, nauczanie w ośrodku, podobnie jak w innych placówkach oświatowych, jest trudne i mobilizuje cały personel, wychowanków i ich rodziców do szczególnej współpracy. Każdemu uczniowi, który nie może korzystać z komputera w domu, nauczyciele dostarczyli podręczniki i karty pracy, dzięki czemu nauka przebiega zgodnie z ustalonymi normami nauczania.
Z powodu pandemii COVID dziewiętnaście w naszej placówce zajęcia realizowane są z wykorzystaniem metod i technik kształcenia na odległość. Wszyscy uczniowie i rodzice zostali powiadomieni przez szkołę o sposobie i formie realizacji kształcenia na odległość. Nauczyciele realizują podstawę programową zgodnie z planem pracy szkoły. Na naszej stronie internetowej zamieszczane są materiały edukacyjne do pobrania. Nauczyciele kontaktują i komunikują się z uczniami i rodzicami przez telefon, pocztę elektroniczną, Messenger i WhatsApp. Korzystając z okazji, chciałabym przede wszystkim podziękować uczniom, rodzicom za współpracę w tak trudnych warunkach oraz nauczycielom, którzy stanęli na wysokości zadania. Nie jest to proste z uwagi na specyfikę pracy naszej szkoły. Z dnia na dzień zdobywaliśmy nowe doświadczenie. Jesteśmy już po pierwszej radzie, która odbyła się trzydziestego kwietnia w formie telekonferencji. W sytuacji, w której wszyscy się znaleźliśmy, nie jest możliwe przedstawienie oferty edukacyjnej. Jest to utrudnione, dlatego też wszystkich Państwa zapraszam na stronę internetową naszego ośrodka, gdzie możecie śledzić aktualności z życia szkoły, ofertę edukacyjną i dokumenty do pobrania. Oferta edukacyjna również była umieszczona w biuletynie Nasz Powiat. Kończąc miłym akcentem chciałabym pochwalić się informacją, że nasi uczniowie brali udział w ogólnopolskich zimowych Igrzyskach Olimpiad Specjalnych Zakopane Bydgoszcz. Uczennica Justyna Ptak zdobyła dwa srebrne medale i Kamil Jędrzejczak jeden złoty w biegach narciarskich. Po kilku dniach dowiedzieliśmy się, że została wylosowana Justyna Ptak do prezentowania kadry polskiej w Rosji w biegach narciarskich na Światowych Zimowych Igrzyskach Olimpiad Specjalnych. Jeszcze dokładnej daty nie znamy. Również chciałabym podzielić się z Państwem informacją, że podczas tych zajęć zdalnych nasi uczniowie wzięli udział w ogólnopolskim konkursie plastycznym pod kierunkiem nauczycieli i z pomocą oczywiście rodziców, organizowane przez Europejskie Centrum Artystyczne, gdzie został wyróżniony Kacper Sobieszuk Oraz Gabriela Wójcik. Drodzy rodzice, uczniowie ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, zapraszam Was do specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego. Zapraszam do tego, abyście śledzili stronę internetową S O S W opactwo kropka p l.